Nie znam się za bardzo na winach, ale podobno wina francuskie są najlepsze. W dzisiejszej Ewangelii wesele w Kanie Galilejskiej i wino.
W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czyż jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam sześć stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić dwie lub trzy miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Oni zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, nie wiedział bowiem, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego, Jego uczniowie. Następnie On, Jego matka, bracia i uczniowie Jego udali się do Kafarnaum, gdzie pozostali kilka dni.
Kilka razy bywałem na przyjęciach weselnych, gdzie nie było ani kropli alkoholu. Kapitalnie ludzie się bawili i byli niesamowicie szczęśliwi. A dziś w Ewangelii Kana Galilejska. Pewne zakłopotanie, kiedy zabrakło wina. Maryja mówi do Jezusa, no nie mają wina. A za chwilę zwraca się do apostołów i mówi, zróbcie wszystko, cokolwiek On wam powie. W końcu słudzy niosą wodę, która stała się winem, do starosty weselnego. On się zachwyca. Takie dobre wino. O co w tej Ewangelii chodzi? Wszystko, co otrzymujemy z ręki Boga, jest dobre. Tak jak to dobre wino z Kany Galilejskiej. Ale tu pojawia się pewien problem. Bo jeżeli człowiekowi w życiu wszystko układa się zgodnie z planami, zgodnie z marzeniami, to bardzo łatwo powiedzieć: Panie Boże, dziękuję Ci za to, co od Ciebie otrzymuję.
A jeżeli pojawia się krzyż, choroba, niepewność, tragedia jakaś, czy to, co otrzymujemy, a jest niesamowicie trudne, też jest dobre? Czasami spotykam się z takim zdaniem, czy to młodzieży, czy, czy także ludzi starszych. Gdybym był bardziej inteligentny, to moje życie byłoby bardziej ciekawe. Gdyby ojciec nie opuścił naszej rodziny, to bym nie poszedł w narkotyki. Gdybym był zdrowy, to jak wiele mógłbym zrobić. Jak to jest z tym naszym gdybaniem? Pewnie, że krzyż jest swoistą tajemnicą i, i to dobro ujrzeć w cierpieniu, w krzyżu, to nie jest prosta sprawa. Ale przecież nawet człowiek mniej inteligentny może znaleźć w swoim sercu jakże wiele dobra, którym może się dzielić. Ten, który przeżywa tragedię rodzinną, nie musi iść w narkotyki. Może tworzyć wizję swojej przyszłej, szczęśliwej rodziny i trzeba tylko mieć takie założenie, że nie chce nikogo okradać z miłości. Ten, który zaczyna cierpieć, a znam takich ludzi, może to swoje cierpienie ofiarować Panu Bogu, złączyć z krzyżem Chrystusa. I wtedy to cierpienie, ten krzyż staje się wielkim dobrem, nie tylko dla tego cierpiącego, dla innych również. Ostatnio słyszałem wypowiedź polityka, który mówi, że gdybym nie był politykiem, to byłbym porządny, porządnym człowiekiem. Czy będąc politykiem trzeba od razu zrezygnować z podstawowych wartości? Można służyć człowiekowi, niekoniecznie zdradzać Polskę, jak ci w Targowicy.
Uczmy się więc dostrzegać to dobro, które otrzymujemy od Pana Boga. I to wino z Kany Galilejskiej, i każdy element naszego życia. A może zacznijmy dziękować Panu Bogu za życie, swoje życie, za umiejętność kochania, za dar rozumu, by odkrywać prawdę. Może postaram się trochę do, dokształcić, abym dostrzegał dobre wino.